Droga duszo, muszę ci coś pilnie powiedzieć. Los szykuje niespodziewany zwrot, który może na zawsze odmienić twoje życie. Ktoś, kto do tej pory był częścią twojej drogi, zaczyna się oddalać i tym razem to odejście będzie ostateczne. Możesz to wyczuć w powietrzu, w subtelnych zmianach energii wokół ciebie. Może już zauważyłeś sygnały. Rozmowy, które stają się rzadsze, dystans, który wcześniej nie istniał, spojrzenia, które już się nie spotykają jak dawniej. To, co aniołowie chcą, byś zrozumiał, to, że nie każde pożegnanie oznacza stratę. Czasem jest to uwolnienie. Wiem, że boli. Myśl, że ktoś, kto był częścią twojego świata, teraz wybiera inną drogę, może być przytłaczająca. Możesz zastanawiać się, czy mogłeś zrobić coś inaczej, czy coś wymknęło się spod kontroli, czy istnieje sposób, by temu zapobiec. Ale są chwile, gdy niezależnie od tego, jak bardzo chcemy zatrzymać kogoś przy sobie, ta osoba już podjęła decyzję. I choć teraz może się to wydawać niesprawiedliwe, aniołowie zapewniają, że to nieodłączny element twojego rozwoju. Nie każdy, kto pojawia się w naszym życiu, zostaje na zawsze. Niektórzy przychodzą, by nas czegoś nauczyć, wskazać kierunek, obudzić w nas coś nowego. I to jest w porządku. Pamiętaj o jednym. Nie możesz stracić tego, co naprawdę do ciebie należy. To, co jest ci przeznaczone, zawsze znajdzie drogę powrotną. A to, co odchodzi, już spełniło swoją rolę. Już kiedyś przez to przechodziłeś, prawda? Ludzie przychodzili i odchodzili, a nawet ci, którzy wydawali się niezastąpieni, z czasem stali się tylko wspomnieniem. Wtedy wydawało się, że nie da się iść dalej, ale spójrz, przetrwałeś, nauczyłeś się, rozwinąłeś. I teraz nadchodzi kolejny etap zamknięcia. Zanim przejdziesz dalej, napisz w komentarzu: akceptuję zmiany, które niesie życie. To proste działanie wzmocni Twoją energię i otworzy przestrzeń na to, co nowe. Aniołowie pokazują, że to rozstanie nie jest karą, lecz ukrytą szansą. Może teraz wydawać się to dziwne, ale osoba, która się oddala, niesie w sobie energię, która już nie współgra z twoją. Być może kiedyś wasze ścieżki były zbieżne, dzieliliście radości, uczyliście się od siebie. Ale rozwój duchowy wymaga, byśmy pozwalali odejść temu, co już nie rezonuje z naszą duszą. Jeśli ktoś zostanie w twoim życiu dłużej niż powinien, może zacząć hamować twój własny wzrost. A aniołowie nie chcą, byś utknął w miejscu. Może to być związek, który przestał mieć sens, przyjaźń, która straciła więź, albo relacja rodzinna, która stała się zbyt ciężka.
Niezależnie od tego, kim jest ta osoba, ona już czuje, że nadszedł czas na nową drogę. A ty, choć to trudne, musisz się z tym pogodzić. Opór tylko wydłuża cierpienie. Przywiązanie sprawia, że trzymamy się czegoś, co już dawno powinno odejść, blokując tym samym nowe błogosławieństwa, które życie chce nam ofiarować. Zamiast pytać, dlaczego to mnie spotyka, spróbuj zapytać, czego mogę się z tego nauczyć. Aniołowie chcą, byś zrozumiał, że każde pożegnanie jest początkiem czegoś nowego. Tak jak drzewa zrzucają liście, by zrobić miejsce na nowe pędy, tak i ty musisz pozwolić odejść niektórym więziom, by twoja dusza mogła swobodnie oddychać. To nie oznacza, że miłość, która istniała, była na próżno, ani że wspólne chwile straciły wartość. To jedynie znak, że cykl dobiegł końca. A gdy jeden rozdział się zamyka, nowy zawsze się zaczyna. Gdybyś mógł zobaczyć to, co widzą aniołowie, nie obawiałbyś się tej zmiany. Przed tobą nowe szanse, nowe znajomości, ludzie, którzy pojawią się w twoim życiu z bardziej zgodnym z tobą celem. Ale by to się wydarzyło, musisz puścić to, co już się zakończyło. Zaufaj, że to, co nadchodzi, jest lepsze niż to, co odeszło. Bo tak właśnie jest. Możesz teraz czuć pustkę, ale wkrótce zostanie ona wypełniona. Możesz dziś płakać, ale jutro twoje serce będzie lżejsze. Możesz wątpić w przyszłość, ale wkrótce zrozumiesz, że wszystko to było konieczne, by coś większego mogło się pojawić. Po prostu zaufaj. Aniołowie pragną, byś zastanowił się, czego naprawdę chcesz od życia. Warto otaczać się tylko tymi, którzy wybierają, by z tobą być, którzy dodają światła twojej drodze, którzy motywują cię do wzrostu. Ci, którzy muszą odejść, nie powinni być zatrzymywani. Prawdziwa miłość nie więzi, nie zmusza, nie błaga. Prawdziwa miłość daje wolność. Jeśli ta wiadomość przemawia do ciebie, napisz w komentarzach. Uwalniam to, co musi odejść i przyjmuję nowe z miłością. Ten prosty akt akceptacji otworzy drzwi do nowych błogosławieństw w twoim życiu. Zmiany zachodzą, a wszystko, co musisz teraz zrobić, to pozwolić im się wydarzyć. Może nadal próbujesz zrozumieć sygnały. Może zastanawiasz się, czy tę separację można jakoś powstrzymać, czy jest coś, co możesz zrobić, aby zmienić bieg wydarzeń. Ale anioły chcą, żebyś wiedział. Pewne odejścia są nieuniknione. Ta osoba już się oddala, nawet jeśli wciąż jest fizycznie obecna. Możesz zauważyć, jak rozmowy stały się krótsze, jak energia między wami się zmieniła, jak brak zainteresowania kontynuowaniem tej drogi. I chociaż to boli, to wezwanie, byś ruszył dalej.
A co jeśli powiedziałbym ci, że ta separacja była zapisana dużo wcześniej, zanim to dostrzegłeś? Że ta osoba przyszła do ciebie z konkretnym celem, a teraz jej misja w twoim życiu dobiegła końca? Może nie widzisz tego teraz, ale w pewnym momencie spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że to odejście było konieczne. Los już przygotował ten moment. To nie była twoja decyzja, ani jej. To był ruch wszechświata. Coś, co musi się wydarzyć, aby każda z osób mogła pójść swoją drogą. Trzymanie tej osoby teraz przy sobie byłoby jak próba trzymania piasku w dłoniach. Im więcej siły wkładasz, tym szybciej ci umyka. Ale dzieje się coś głębszego. Ta osoba, która odchodzi, niesie ze sobą coś, czego już nie potrzebujesz. Może to powtarzający się schemat, ból z przeszłości, więź, która zamiast wzmacniać osłabia. Może ta obecność przyniosła ci naukę, ale teraz tylko ciąży. A anioły wiedzą, że twoja dusza potrzebuje lekkości. Musi uwolnić się od tego, co ją więzi. Czy już poczułeś te wyczerpanie, prawda? Ten zmęczenie, które nie pochodzi z ciała, ale z serca. Uczucie, że coś jest nie tak, ale nie wiesz, co to dokładnie jest. To jest odpowiedź. Czas pozwolić temu odejść. Zanim przejdziesz dalej z tą wiadomością, napisz w komentarzach: wierzę w boski cel mojego życia. Ten prosty akt wzmacnia twoją energię i otwiera przestrzeń na to, co nadchodzi. Teraz, kontynuując wiadomość. Anioły przygotowują dla ciebie nowe początki. Ale aby to się stało, ta osoba musi odejść. Może teraz tego nie zauważasz, ale jej oddalenie otworzy drzwi, o których nigdy nie marzyłeś. To będzie jak cichy oddech ulgi, poczucie, że coś ciężkiego zostało zdjęte z twoich ramion. Na początku może to wyglądać jak pustka, dziwna przestrzeń, którą nie wiesz, jak wypełnić. Ale ta przestrzeń szybko zostanie wypełniona czymś większym, czymś, co naprawdę do ciebie należy. A co jeśli ta osoba nie była już częścią twojego przeznaczenia? A co jeśli trzymanie jej przy sobie opóźnia tylko twoje prawdziwe szczęście? Pomyśl o wszystkich tych chwilach, kiedy próbowałeś uratować relację, która już się rozpadała. O wszystkich nocach, kiedy się martwiłeś. O wszystkich rozmowach, które nie prowadziły donikąd. Zasługujesz na więcej niż to. Zasługujesz na wzajemność, na obecność, na kogoś, kto wybiera zostać bez potrzeby błagania. Wszechświat już wysyła ci sygnały, że coś nowego nadchodzi. Czy zauważyłeś te przypadki?
Pewne zdania, które słyszysz powtarzane, pewne piosenki, które grają w odpowiednim momencie, pewne słowa, które docierają do ciebie, kiedy najbardziej ich potrzebujesz. To nie przypadek. To wiadomości, które mają cię przygotować na to, co nadchodzi. Nie zostałeś zapomniany. Nie jesteś sam. W rzeczywistości ta faza zamknięcia jest jednym z największych prezentów, jakie wszechświat może ci dać. Anioły pokazują mi, że to pożegnanie może teraz wydawać się ciosem, ale będzie to uzdrowienie, którego twoje serce potrzebuje. Bo ta osoba, która się oddala, już nie miała sensu w twoim życiu. To, co mieliście, było cenne, ale teraz już nic nie wnosi. To jak książka, która dobiegła ostatniej strony, nie ma już słów do zapisania w tej historii. A co robimy, gdy kończymy książkę? Szukamy nowej. Tak będzie i z tobą. Nowy cykl jest gotowy, by się rozpocząć, ale najpierw musisz zamknąć ten. Czy boisz się tego, co nadchodzi? To normalne. Nieznane budzi strach, ale również przynosi obietnicę innej przyszłości. Anioły chcą, byś wiedział, że nie ma pustki w duchowości. To, co odchodzi, robi miejsce dla czegoś nowego. To, co się kończy, pozwala rozpocząć coś nowego. A ten nowy początek będzie tak dużo większy, tak dużo prawdziwszy, że będziesz wdzięczny za to odejście. Tak, może jeszcze tego teraz nie widzisz, ale w odpowiednim czasie wszystko stanie się jasne. Aniołowie mówią, że to rozstanie może nastąpić nagle. Możesz obudzić się pewnego dnia i zauważyć, że ta więź się rozluźniła, że ta osoba już nie jest tak dostępna jak wcześniej. Może to być subtelne oddalenie, cisza, która narasta z dnia na dzień. A może to być coś nagłego, pożegnanie, które nie daje ci czasu na przetrawienie. Niezależnie od tego, jak to się stanie, prawda jest jedna. Ta osoba odejdzie. Musisz to zaakceptować, by rozpocząć proces uzdrowienia. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą, napisz w komentarzach: akceptuję zmianę i ufam temu, co nadejdzie. To pomoże wzmocnić twoją energię i przygotować serce na nowy etap. Moment transformacji nadszedł. Masz szansę uwolnić się od tego, co już do ciebie nie należy. Ale by to zrobić, potrzebujesz odwagi. Odwagi, by puścić. Odwagi, by ufać. Odwagi, by iść naprzód, nawet jeśli nie masz wszystkich odpowiedzi. Aniołowie są obok ciebie. Trzymają cię za rękę. Prowadzą każdy krok. Nie jesteś sama. Nigdy nie byłaś. A teraz coś bardzo ważnego zaraz się wydarzy. Aniołowie chcą, byś wiedziała, że ta zmiana nie jest końcem, lecz nowym początkiem.
To, co teraz wydaje się pożegnaniem, w przyszłości zostanie zrozumiane jako wyzwolenie. Możesz poczuć ból rozstania, ale ten ból szybko ustąpi głębokiemu ukojeniu. Wszechświat przestawia wszystko wokół ciebie, by dostosować cię do życia, na które zasługujesz, a to odejście jest częścią tego wielkiego planu. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, napisz w komentarzach pięćset pięćdziesiąt pięć, potwierdzając, że przyjęłaś i zaakceptowałaś tę duchową wskazówkę. Ta liczba niesie ze sobą energię przemiany i odnowy, przygotowując cię na nowy etap, który zaraz nastąpi. By nie przegapić żadnej kolejnej wiadomości od aniołów, bardzo ważne jest, byś teraz subskrybowała kanał i aktywowała dzwonek powiadomień. W ten sposób, gdy aniołowie będą mieli coś istotnego do przekazania, dowiesz się o tym jako pierwsza. Mają jeszcze wiele do ujawnienia na twojej drodze, a każda wiadomość będzie kluczowa dla twojego przebudzenia i rozwoju. Bądź czujna na kolejne filmy, ponieważ więcej wskazówek i objawień już do ciebie dotrze. Wszechświat prowadzi każdy twój krok, a aniołowie będą przy tobie na każdym etapie przemiany, która się wydarzy. Dziękuję, że tu jesteś. Do zobaczenia przy kolejnej wiadomości.